Poświęconym analizie nowej oferty T-Mobile'a internetu bez limitu, nielimitowany internet domowy z anteną na 24 miesiące, korzyści dla domu. Zaczynamy. Będę leciał tak skrótowo, ponieważ pierwszą wersję, jaką nagrałem, wyszła ponad 20 minut po montażu, tak jakby miała być, więc jeszcze raz jest nagrywana, żeby Wam to troszkę skrócić. Zaczynamy. Tutaj z pierwszego punktu wynika to, że ta oferta miała być dostępna najprawdopodobniej albo 24 i ją przesunęli ze względów jakichś technicznych, lub po prostu ten regulamin został napisany 24 marca tego roku. I tutaj dochodzimy do punktu 1.2, w którym jest opisane to, że będzie weryfikacja lokalizacji, w której ma być świadczona usługa, to znaczy T-Mobile zweryfikuje, czy możemy mieć ten pakiet, ponieważ czy na danym terenie na przykład jest nadajnik obciążony, czy nie. Czy radiolinia do nadajnika jest wystarczająco szybka. Właśnie chodzi o samo to, czy nadajnik da radę na naszym terenie właśnie obsłużyć tą ofertę, w sensie, że by każdemu, który bierze tą ofertę, zapewnić w miarę równy dostęp do prędkości. Taka sytuacja była również w trakcie poprzedniej oferty internetu bez limitu z ograniczoną prędkością. Tutaj z tego, co czytałem, mówiłem wcześniej właśnie regulamin, nie będzie ograniczenia prędkości ani ograniczenia objętości danych, więc tutaj, no tak jak tutaj piszą, że w celu efektywnego wykorzystania sieci i optymalizacji ogólnej jakości usług telekomunikacyjnych świadczonych z wykorzystaniem sieci. Więc tutaj muszą sprawdzić, czy aby na pewno będzie wszystko dobrze działać i dopiero wtedy uzyskamy pozytywną lub negatywną odpowiedź i wtedy to wszystko zależy, czy będziemy mogli zawrzeć umowę na ten właśnie internet. Spełni inne warunki, czyli wiarygodności płatniczej. No wiadomo, to zawsze jest weryfikacja tego, więc tutaj nie jest to punkt oczywisty. Na 24 miesiące dokumentu urządzenie, rozumie się jeden z zestawów, router numer 1 promocji XL, no to jest wiadome, ten router, który dostaniemy. Wyżej wskazane można zawrzeć w punktach sprzedaży lub podczas wizyty kuriera po złożeniu zamówienia na stronie T-Mobile'a lub przez telefon. To wszystko jest chyba jasne.
Abonent wiążąc się wybiera jedną z ofert z poniższych tabeli z wyłączeniem usług. To wszystko jest wiadome. Wyłącznie w zasięgu sieci operatora, to znaczy nie mamy ani roamingu krajowego, wiadomo, że T-Mobile nie ma roamingu krajowego, ani też roamingu międzynarodowego, bo ten internet nie będzie po prostu działał za granicą. Opłata aktywacyjna wynosi 29 zł, kiedy kupimy ją w salonie lub przez telefon. Jeżeli zamówimy ją przez stronę www.tmobile.pl, wtedy opłata aktywacyjna nie będzie naliczona. Wtedy mamy po prostu opłatę aktywacyjną za darmo. Abonent zawierając umowę na adres świadczenia usługi, czyli to, o czym mówiłem, że musi być weryfikacja, czy na danym terenie, czy z którym będziemy korzystać z usługi i tego nielimitowanego internetu, nadajnik będzie w stanie sobie poradzić z obciążeniem. W sensie, czy po prostu obciążenie nadajnika jest na odpowiednim poziomie i że będzie można korzystać swobodnie z tej usługi. W strefie domowej abonent korzysta z usługi internetu mobilnego bez limitu prędkości. No to chyba jasne. Poza strefą domową szacunkowa prędkość, maksymalna prędkość wynosi 512 kilobitów na sekundę. No czyli poza tym obszarem 500 metrów wokół naszej lokalizacji. Jeżeli wyjdziemy poza ten obszar, no to mamy do pół megabita pobierania i wysyłania danych, czyli jest to śmieszna prędkość, ale no są tacy, co i przy darmowym BDI korzystają, więc i to im jakoś wystarcza. Abonent powinien zakończyć bieżące, po ponownym wejściu do strefy, abonent powinien zakończyć bieżące połączenie i ponownie je nawiązać, co spowoduje przywrócenie pełnej prędkości transmisji danych w obszarze strefy domowej, czyli wracamy do strefy domowej i już znowu mamy prędkość na poziomie, po prostu na poziomie takim, jak powinna być, czyli maksymalną możliwą w danym momencie. Abonent może zmienić wskazany podczas zawarcia umowy adres świadczenia raz w cyklu rozliczeniowym, no to jest chyba logiczne, kontaktując się z biurem obsługi albo składając w jednym z punktów sprzedaży, no to jest logiczne. O ile świadczenie usługi technicznie jest możliwe. Celem sprawdzenia, no to wiadomo, znowu przechodzimy weryfikację i sprawdzają, czy w nowej lokalizacji możemy mieć ten internet.
Zastąpienie przez abonenta urządzenia, o którym mowa w punkcie 1.7, innym sprzętem niż zestaw router z anteną zewnętrzną spowoduje, że usługa internetu mobilnego nie będzie działała. Za skutki używania nieodpowiedniego sprzętu T-Mobile nie ponosi odpowiedzialności. Co to znaczy? Jeżeli włożymy kartę do innego routera, niestety usługa internetu nie będzie działała. To w takim razie już nie rozumiem tego punktu. Za skutki używania nieodpowiedniego sprzętu T-Mobile nie ponosi odpowiedzialności. No, ten zapis już przeczy jedno drugiemu, ponieważ skoro nie będzie działała, to po co już jeszcze jest ten zapis o tym, że nieodpowiedniego sprzętu. Skoro usługa nie będzie działać, to nie będzie działać w innym sprzęcie i tyle. Abonent z rabatem, czyli płacimy 130 zł miesięcznie, jeżeli nie zgadzamy się na fakturę i marketing, mamy 140 zł w trakcie 24 miesięcy, na które podpisujemy umowę. Jeżeli wygaśnie nam okres umowy i nie przedłużymy jej, to będziemy płacić odpowiednio 150 i 160 zł, czyli 20 zł więcej. Mamy internet bez limitu, opcję na próbę i technologię 5G. Okres umowy wynosi 24 miesiące. Tutaj jest w strefie domowej nie ma ograniczenia co do objętości ani danych, ani szacunkowej prędkości maksymalnej. To, o czym mówiłem, nie ma i limitu prędkości, i limitu tego, ile będziemy korzystać. Możemy ssać ile wlezie. Pobierać wszystko, Steamy, Originy, wszystko. I nie ma ograniczenia w strefie domowej. Poza strefą domową mamy pół megabita na sekundę. Rabaty. No to o czym mówiłem, że e-faktura i zgody marketingowe będą obliczone proporcjonalnie, to wszyscy wiemy, że aktywowane automatycznie to są te, co w tabeli, usługi opcjonalne to wiadomo. W okresie 3 miesięcy przed końcem czasu określonego umowy T-Mobile weryfikuje możliwość technicznie dalszego świadczenia usługi pod adresem świadczenia usług. No czyli w 3 miesiące przed końcem umowy sprawdzają, czy dalej jest to możliwe i wtedy nam albo proponują przedłużenie umowy, albo oni sami nam wypowiedzą umowę, jeżeli nie będzie możliwości świadczenia jej pod danym adresem. Szczegółowy opis usługi promocyjnej Internet bez limitu. Internet bez limitu jest aktywowany automatycznie przy związaniu się niniejszymi warunkami, a on nie może zdezaktywować usługi. Cykliczną oczywiście. W strefie domowej nie ma ona ograniczeń co do objętości ani szacunkowej prędkości danych. To, co wcześniej właśnie czytałem już, poza strefą domową mamy te 512 kilobitów na sekundę.
Technologia 5G to wiadomo, że musimy mieć sprzęt, no, czyli dostajemy ten sprzęt, bo z innego nie możemy korzystać. Kartę też dostaniemy, z której będziemy mogli korzystać w 5G. LTE dostępne, no to wiadomo. I włączoną technologię 5G w systemie to też dostaniemy. I tutaj jest jedyny punkt, który ten, że musimy być w technologii zasięgu technologii 5G. No ale to już oni nam sprawdzą, czy możemy być, czy nie. Orientacyjna mapa to wiadomo, że jest na stronie internetowej zawsze, ale do tej mapy to bym tak się bardzo nie przywiązywał. Nie gwarantuje prawidłowego działania usługi w technologii 5G w przypadku korzystania z urządzenia zakupionego poza siecią. To jest głupotą, ponieważ nie możemy korzystać z innego urządzenia, bo jasno napisane, nie możemy korzystać z innego urządzenia, ponieważ usługa nie będzie działać. Dlatego dla mnie ten punkt jest trochę bezsensownie napisany. Tutaj mamy opcji na próbę, że możemy zwrócić w ciągu 14 dni bez tutaj jakichś utrudnień ze strony T-Mobile'a i gdzie mamy zwrócić. Oświadczenie, co mamy zwrócić i dlaczego mogą nam nie przyjąć, i tutaj jest wszystko. I tutaj mamy o karze umownej punkt, to wiadomo, że zawsze jak podpisujemy. Mamy też punkt o tym, że jeżeli dajmy na to, dadzą nam jakieś rabaty, czy właśnie złożymy reklamację, to że wtedy minimum złotówkę i tak musimy miesięcznie zapłacić za ten internet, nawet jeżeli będziemy mieli jakiś rabat w związku z reklamacją czy czymkolwiek innym. I teraz tutaj jest już umowa sprzedaży samego sprzętu, tego nie będę Wam czytał, bo to jest standardowe, że jeżeli nie, to blokują nam sprzęt, jeżeli nie będziemy za niego płacić, to jest logiczne. Jeżeli masz pytania dotyczące internetu mobilnego, światłowodu lub wyboru oferty slash urządzenia, napisz je w komentarzu lub na tenodneta@gmail.com. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!